Siema, siema. Witam w kolejnym vlogu. Wiało nudą ostatnio, jak była ta hipertrofia. Dlatego powiedzmy tak, czuję się już lepiej. Flaki już tak nie bolą. Praktycznie w ogóle już jak zdrowy człowiek mogę funkcjonować. Dlatego wracamy do siły. Także dzisiaj zrobię ciąg sumo, spróbuję sprawdzić jedynkę na takim powiedzmy RP8, coś w tym stylu. I zostało 6, 7 tygodni, przepraszam, 7 tygodni do takich mini zawodów online, które organizuje właśnie Radek Zarzycki, Byczek Herkules. I tam sprawdzę właśnie sobie mój ciąg Maxa. Tęskniłem już trochę, jednak człowiekowi mega brakuje tych ciężarów. Fajna jest hipertrofia, żeby sobie odpocząć, też ciało się w ten sposób rozwija i jednocześnie regeneruje się układ nerwowy, ale jednak ciężary to jest coś, czego nie da się przeskoczyć. No, także co, lecimy na siłownię i zaraz się widzimy. Oj, to startujemy z ciągami, ja już jestem rozgrzany, wszystko zmobilizowane, lecimy. 6 dych, jakieś 10-12 powtórzeń, żeby wszystko dogrzać, żeby krew zaczęła krążyć. Jak na razie wszystko leciutko. Nie ma co za dużo gadać, nie czuć tego ciężaru w ogóle. To teraz 1,8. 1,8 całkiem miękko, ale jeszcze nie przyzwyczajony jestem tego ruchu. Dawno go nie robiłem, dlatego wydawało się trochę dziko. I nie napiąłem też mocno najszerszego, dlatego spięło mi trochę cyca. Teraz dwie serie deficytu. Lecimy.
Ciągi zrobione, deficyty też, teraz czas na przysiad cyclist squat, czy przysiad rowerzysty, coś takiego. <laughs> Nagrywam po jednej serii, bo nie wiem w sumie, jaki długi ten filmik wyjdzie, a nie chcę, żeby wyszło jakieś pół godziny albo w górę. Teraz prostowanie na czwórki, czworogłowe uda. Cyclist squat właśnie zrobiłem i zrobię to łączone z dwójkami siedząc.
No, to giry na dziś zrobione, znaczy w sumie giry, bo uda, że tak powiem, dwójki, czwórki, przywodziciel, odwodziciel, wszystko zrobione. Teraz zbieram buty i robię podciąganie i jeszcze łydki i zgięcie grzbietowe, czyli piszczelowe. Ogólnie mam dzisiaj na trening 3 pary butów. <laughs> No, jedne do ciągów, jedne do przysiadów z podbiciem i jedno takie zwykłe. No, to podciąganie walnięte, zostały jeszcze łydki i na dzisiaj koniec tego. Personalne i później żreć. A już po treningu i standardowo po treningu shake. To lecimy standardowo z omówieniem na cardio. Mianowicie wracam do ciężarów. W końcu już tęskniłem za nimi niesamowicie. No i plus powrót, bo są te mini zawody właśnie Radka 10 grudnia i będę próbował wtedy podnieść swojego maksa w sumo. Zobaczymy, jak mi sumo pójdzie. Planu nie zmieniam, zostanie ten sam, tylko na główne lifty po prostu zmniejszyłem powtórzenia, a zwiększyłem intensywność, czyli ciężar. Życiówka w sumo u mnie to jest w sumie 240 na 2 powtórzenia, ale takie brzydkie. I na deadlift barze. Spróbuję to przebić, zobaczymy. Myślę, że jestem w stanie to zrobić lekko, zwłaszcza przy tamtej wadze. Miałem wtedy 118 kg, a teraz jest około 112 rano na czczo. Możliwe jeszcze, że też dobiję tej wagi, bo jak wróciłem do ciężaru, to też z automatu ciało zaczęło chłonąć więcej glikogenu i z miejsca od razu jest większe nabicie i wszystko. To co? Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, zostawcie komentarz, subskrybujcie po więcej i wracamy, bo już tu wiało nudą niesamowicie. Trzymajcie się, do następnego.